Widziałem również między innymi z Irkiem Krotowskim kulę białą, wokół której była poświata, która migała w różne kolory. I to się pojawiała 8 razy, 7 razy w ciągu 2 minut.
Za rok wracasz tutaj?
Mam nadzieję, że tu wrócę, gdyż jest tu bardzo fajnie.
Konkretny do bólu, że tak powiem, bardzo sprawny w każdym obszarze swojego działania, młody Mateusz Tabaka. A tutaj jeszcze też na ostatnie słówko do studia zajrzał na chwilę Bolek Lula.
Na waleta.
W tym roku Bolek trochę w takiej luźniejszej roli, chociaż też w studiu się pojawiał, trochę nam pomagał, kręci sam materiały filmowe. Jest bohaterem jakby przewodnim jednej z ekip filmowych, które tutaj kręcą materiały o nas. Drugim bohaterem jest Irek Rokowski, który z kolei inna ekipa wzięła pod skrzydełka.
<laughs> Taki kontrast trochę będzie, ale dobra.
Trochę kontrast, w ogóle doświadczenie z tymi ekipami filmowymi niesamowite. Nie widzę tu akurat tych ekip filmowych, ale oni tu sobie pobawią.
Tak. A wyjeżdżają właśnie, wiesz...
Wierzę. No, krótko mówiąc, parę zdań również o tym filmie, no i o tym, co tu się działo, pożegnanie tego lata, że tak powiem, w studiu RTV Wylatowo.
Ja może tak zacznę coś od siebie, to chciałbym przekazać może na wizji taką informację od Jana Dominiaka z Łodzi, który bardzo chwali sobie naszą pracę tutaj i przekazuje jak dalej te informacje, audycje swoim znajomym i cały ten ich klub uczestniczy jak gdyby czynnie w tym, co my tutaj robimy poprzez internet.
Na żywo.
Także tu chciałbym go też jednocześnie pozdrowić i podziękować może w imieniu własnym i całej naszej ekipy, tak?
Całej ekipy, tak, znam Janka i pozdrawiamy go.
A ja powiem tak, że już pomału kręcę film, już, no, zapowiedź na jutro będzie, mamy nadzieję, że może na stronę się wrzuci. A to, co kręcą ekipy filmowe z Irkiem i ze mną, no trudno powiedzieć, co z tego wyjdzie. Na pewno <laughs> będzie to coś ciekawe, ale też taką nutką tajemniczości, powagą. No i odzwierciedli to, co tutaj się dzieje, mam nadzieję, w taki sposób naprawdę prawdziwy. I skupią się nie na takich detalach, że tam UFO leci i wszyscy lecą i fajnie, bo jest coś, tylko na takiej atmosferze wokół tego miejsca, na takich sprawach bardziej dogłębnych, emocjonalnych, duchowych, niżeli takich zwykłych, o, bo chmurka leci, wszyscy lecą. No, Januszu. Aha, ja jeszcze tak skorzystam z okazji, chciałbym też temu człowiekowi podziękować, <laughs> Januszowi, który no, dobrą robotę robi, mimo wszystko.
Mimo wszystko.
<laughs> Czasami tam bywa źle, ale naprawdę tutaj jak gdyby żyjemy ze sobą od 3 lat, czy nawet od 4, nie wiem, chyba od 3.
No, czterech właściwie.
O, no właściwie od 4 lat, no i jakoś tam między nami nie było nigdy tak źle.
Wzloty, upadki, ale współpraca jest nadal na takim poziomie, no, pułap jest nie do osiągnięcia przez inne osoby.
Więcej chyba wzlotów. Dobrym.
Dobra, jednak już daję ci mikrofon.
Dobra, dzięki. Słuchajcie, tyle tu jeszcze osób było, pomagało. Tutaj podziękowania do Trójkąta, który wyjechał. Jest Hubert tutaj, który też się pojawia i pomagał. Wyszedł niezwykle uczynny, mało pokazujący się w kadrach, nic nie mówiący, Leszek Haja. Wyszedł po prostu i został odwieziony na dworzec. Nie mogliśmy, filmował część tego z drugiej kamery jeszcze. Nie mogliśmy go już pokazać. Pozdrawiam go serdecznie. Myślę, że tą audycję odsłucha na internecie. Wspaniale, wspaniale młody człowiek. Hubert, jeszcze ty tutaj, który przychodzisz tutaj z Trzemeszna nie pierwszy raz, wieczorem przyjeżdżasz. Dwa zdania od ciebie pożegnania tutaj do studia.
Nic, no na koniec chciałem powiedzieć, że w tym roku nie było mnie tak często jak w latach poprzednich, no wynikło to nie z mojej winy niestety. No ale cóż, ale mimo wszystko uważam ten rok za udany tak jak poprzednie i zachęcam wszystkich do wzięcia udziału w tej akcji na następne lata. Dziękuję.
Tak, tutaj jeszcze za kamerą ostatnio pomagał nam nasz kolega Andrzej. Tutaj jedyny sposób, żeby go pokazać, to jest taki trochę nietypowy. Pójdziemy razem, będziemy filmować siebie tutaj w telewizji. Proszę bardzo, ten telewizor chyba jednak albo weźmie to rzeczywiście Hubert i dwa zdania. Nie chciałeś się za bardzo pokazywać na wizji, przyjechałeś tutaj z synem, macie super sprzęt w samochodzie, pomagaliście. Jesteś teraz na wizji, już się nie boisz.
No, bać się nigdy nie bałem, tylko z niektórych powodów, wiadomo, pracę mam jaką mam i pochodzę z województwa lubuskiego. No, sprzęt mam, starałem się przygotować sprzęt taki, żeby to był sprzęt obwoźny, monitorujący. No, po doświadczeniach tegorocznych, w przyszłym roku ulepszę go jeszcze, udoskonalę. No i tu razem z kolegą Januszem postaramy się jeszcze bardziej zadziałać i przyrzekam, na ile mi czas pozwoli, w przyszłym roku tak samo będę.
Dziękuję bardzo, pozostało mi tylko się z wami pożegnać jeszcze mnie osobiście, podziękować tym wszystkim, którzy tutaj pomagali, a których nie wymieniłem. To cóż, mija miesiąc, nie ukrywam, że bardzo wyczerpujący, bardzo też trudny osobiście dla mnie, całkowicie poza rodziną, niedospane noce. Mówią mi, że wychudłem, wiem, że to prawda. Jakoś to przetrzymałem, jeszcze kilka dni zostało, od jutra jeszcze ta ekipa TVN, z którą współpracujemy razem. Ci, którzy pomagali, których nie wymienialiśmy nigdy tak do końca, którzy tutaj na tych różnych plakatach, różnych miejscach, tutaj w różnych takich pochowanych miejscach w tej chwili są, ale warto jeszcze raz spojrzeć na tą właśnie planszę, która wymienia tych najważniejszych. Tutaj chcę podziękować szczególnie rodzinie Asi i Romana Tabaków, którzy bardzo nas wspierali tutaj aktywnie ponad normalne zobowiązania partnerskie. To jest firma Pronet. Te łącza to jest Waldka Wawera, który tu rzadko może bywał, ale tam czuwał. Jest oczywiście telekomunikacja kolejowa, która nam tutaj te łącza dała 2 megabity. Vidicon to cała firma, która da nam kamery. Oprócz tego kamery dała też dodatkowe, czy kamery sprzęt dodały też inne firmy, takie jak Ankosystem. Bardzo też tutaj Skorzystaliśmy z pomocy portali internetowych, między innymi właśnie wylatowo.pl, która nas wspierała, Raport X, NDW, wspierały nas w pewnym zakresie Centrum Nawigacji Satelitarnej z Wrocławia, CDN, który pomagał tą pierwszą wersję strony internetowej zrobić, TVK, jak zawsze partner. Tutaj, no Politechnic akurat, no, mam nadzieję, że to też przyjedzie, nam coś jeszcze zaoferuje, jakieś zdjęcie satelitarne, bo dużo było obiecywane, nic nie zrobili właściwie dla nas, nie przyjechali na te badania, nie przywieźli żadnej aparatury. TTS Studio, bardzo dziękujemy. Ankosystem, tutaj świetna robota, bardzo duża pomoc osobista tutaj dla akcji ze strony firmy Madar, ze strony też Izydy, takiej siostrzanej firmy Znakomitego Centrum Dobrego Zdrowia, portal 7d.pl, Ośrodek Edukacji, to akurat moja firma, która tutaj też występuje jako partner wspierający FNC, firma Bluel, też Marcin Kaczmarek przy okazji dziękuję. No i tak ominąłbym, a nie chcę ominąć, oprócz tej Groty Soli, to wspomniałem, Izyda jest Unidom, Krystyna Maciąg, osoba wielkiego serca, osoba, która też tutaj wsparła po stronie takiej materialnej w pewnym zakresie te nasze działania. Naprawdę wielkie, serdeczne dzięki za wszystko, co zrobiliście, również tym, którym nie podziękowałem. Mam nadzieję, że za rok będę mógł dalej organizować, aranżować tutaj razem z przyjaciółmi to, co tu się dzieje. Myślę, że więcej wpuścimy też młodych ludzi do prowadzenia. Jest taka potrzeba, mam tego świadomość. Nie o to chodzi, że każdy program muszę ja prowadzić. Już były takie eksperymenty. Czekamy na wszystkich, których tutaj nie było, a poczuli tą wspaniałą atmosferę tego miejsca. To nic, że nie ma piktogramu. To, co w nas jest, ta wielka energia, pasja, chęć poznawania świata i wzajemnie siebie, chęć takiego niesienia sobie dobrego słowa, życzliwości. Czasami są spory, czasami są konflikty, staramy się ich unikać. Współpracowaliśmy tutaj praktycznie ze wszystkimi, którzy chcieli współpracować, którzy wyrażali dobrą wolę. Będziemy pojawiać się, portal ufotv.pl ma działać dalej. Teraz oczywiście nie będzie audycji na żywo, zejdą od 1 sierpnia kamery z wizji, ale newsy będziemy dokładać, a pamiętajcie, że szykujemy się do ciekawych wydarzeń. Przypomnę, 26-27 sierpnia 2006, Sobótka, Ślęża, pod Wieżycą jest taki ośrodek Dom Harcerza, tam jest przepiękny, kameralny koncert Harmonia Kosmosu, który organizujemy z Marcinem Kaczmarkiem. Już mamy tutaj dużo deklaracji przyjazdu osób. Potem od jesieni start naszej telewizji i studia z Wrocławia, telewizji nie tylko UFO, ale wszystkich zagadnień para. Wynalazki 28-29 października we Wrocławiu i kolejne ambitne plany. Dużo by o tym mówić, wiecie, ci, którzy mnie trochę znają, że raczej wolę mówić o planach wtedy, kiedy są naprawdę mocno i dobrze przygotowane. To, co wymieniłem, już jest na tyle przygotowane, że mogłem to zareklamować. O innych wielkich rzeczach powiem wtedy, kiedy będę pewny, że uda nam się zrealizować.